42 przedsiębiorstwa upadły w marcu 2017 roku. Jest to dokładnie tyle, ile przed miesiącem. Natomiast pamiętajmy o tym, że rok temu w marcu upadło 60 przedsiębiorstw. Świadczy to o tym, iż spowolnienie gospodarcze, które było w 2016 roku, jest już kwestią przeszłości. Koniunktura, można powiedzieć, że się wyprostowała i możemy się spodziewać, że sytuacja w 2017 roku będzie się tylko poprawiać. Na pewno nie powinna sytuacja się pogorszyć. Ilościowo upada najwięcej przedsiębiorstw wciąż w branży budowlanej, ale też pamiętajmy, że bardzo wiele tych przedsiębiorstw tam po prostu jest. Jeśli chodzi o sytuację w tej branży, można podzielić ją na dwie części, na część mieszkaniową oraz infrastrukturalną. Jeśli chodzi o część infrastrukturalną, wciąż mamy pokłosie sytuacji z 2016 roku, kiedy przechodziliśmy z jednej perspektywy unijnej w drugą i doszło do spowolnienia inwestycji. Teraz, w 2017 roku, ta część branży rozpędza się, więc powinno być tylko lepiej. Jeśli chodzi o branżę mieszkaniową, boom trwa nadal. Możemy powiedzieć, że problemem jest to, że sytuacja może się zmienić za rok, ponieważ istnieją pewne obawy, iż koniunktura może się przegrzać i kiedy popyt na mieszkania spadnie, dużo przedsiębiorstw może wpaść w tarapaty. Jeśli chodzi o upadłości w województwach, mamy bardzo ciekawą sytuację. Oczywiście tradycyjnie upadłości jest najwięcej tam, gdzie tych przedsiębiorstw jest najwięcej, czyli na Mazowszu i na Śląsku. Ale jeśli chodzi o natężenia upadłości, sytuacja jest trochę odmienna, ponieważ największe natężenie upadłości jest w województwie mazowieckim oraz małopolskim. Ale należy zauważyć, że jeśli chodzi już o natężenie upadłości, województwo śląskie jest na siódmej pozycji. Świadczy to o tym, że mimo tego, iż jest tam dużo upadłości, ale w relacji do tych przedsiębiorstw, które są tam zarejestrowane, jest ich stosunkowo niewiele. Świadczy to o tym, że przedsiębiorstwa na Śląsku radzą sobie doskonale.